W dzień szabatu Jezus wszedł do synagogi. Był tam człowiek, który miał bezwładną rękę, a faryzeusze obserwowali Jezusa, czy uzdrowi w szabat, ponieważ chcieli go oskarżyć. Wtedy powiedział do człowieka z bezwładną ręką: wyjdź na środek. I zaś zapytał, czy wolno w szabat dobrze czynić, czy źle czynić? Ratować życie, czy zabić? Lecz oni milczeli. I spojrzał na nich z gniewem, zasmucony z powodu niewrażliwości ich serca, a do tego człowieka powiedział: wyciągnij rękę. Wyciągnął, a jego ręka stała się znowu sprawna. Faryzeusze zaś wyszli zaraz i naradzali się ze zwolennikami Heroda, w jaki sposób go zabić. Siła miłości. Kolejna kontrowersja pomiędzy Jezusem a faryzeuszami dotycząca szabatu. Faryzeusze obserwowali Jezusa, bo chcieli go oskarżyć. W takim kontekście troska o zachowanie Bożego prawa schodzi na drugi plan. Trudno o zrozumienie tego, co mówi i czyni Jezus, a tymczasem On stawia zasadnicze pytania. Co wolno w szabat? Czy szabat może być okazją do tego, by czynić źle? Zaniechanie dobra jest złem. Czy wobec tego można odmówić pomocy człowiekowi cierpiącemu tylko dlatego, żeby zachować przepis prawa? Odpowiedzi na te pytania wydają się oczywiste w świetle Ewangelii. Zapewne rozumieli je także zgromadzeni w synagodze ludzie, bo nikt nie podniósł głosu sprzeciwu. Dlatego Pan Jezus działa z mocą, uzdrawia człowieka z bezwładną ręką, mimo niewrażliwości serca swoich przeciwników. Panie Jezu, doświadczam mocy uzdrowienia przez Słowo Boże i sakramenty. Ty dotykasz mnie mocą swojej miłości. Pozwól mi zachować serce wrażliwe na Twoją obecność i na potrzeby innych ludzi. Amen.